Klaudia Sedlaczek-Hebda, witam Państwa we wtorek 27 grudnia i zapraszam na Jawor Ekspres. Zmiana organizacji ruchu na ulicy Grunwaldzkiej w Jaworznie od 27 grudnia w ramach prowadzonej przebudowy zamknięty został jeden z pasów drogi w rejonie ulicy Cegielnianej.
Uwaga kierowcy, od dzisiaj zmiana organizacji ruchu na odcinku ulicy Grunwaldzkiej od Leopoldu do skrzyżowania z ulicą Szczakowską. Aktualnie ruch odbywa się po tej jezdni, która już ma pierwszą warstwę asfaltu. Podróżuje się na pewno dużo lepiej, bo ta część druga, którą teraz będą zajmować się drogowcy, była już w bardzo złym stanie. Mamy nadzieję, że to wszystko spowoduje, że po pierwsze termin zakończenia tych prac będzie utrzymany, a z drugiej strony no na pewno będzie ten ruch w tym momencie bardziej płynny.
Przed nami Sylwester, czas zabaw hucznych, sztucznych ogni i ogłuszających petard. O tym, jak przygotować zwierzaki na ten sylwestrowy Armagedon, mówi lekarz weterynarii.
Musimy ustalić jakieś miejsce, które w mieszkaniu jest najcichsze, w których zwierzątko by się najlepiej czuło. Tam ułożyć mu legowisko, no może być to na przykład łazienka albo miejsce, pokój, w którym nie ma okien, wtedy jest on wyciszony. Zamykamy drzwi, kładziemy legowisko, w którym najlepiej się czuje. Gdzieś w kącie, z boku, żeby te dźwięki słabo dochodziły. Wiadomo, że okna muszą być pozamykane, najlepiej opuścić rolety. Nawet czasami jak dźwięk dochodzi, to można kocami te okna uszczelnić i wtedy jest ten dźwięk wygłuszony. W momencie, jak są te główne wystrzały, to puścić lekko jakąś muzykę taką spokojną, wyciszoną, nawet poważną. Zwierzęta lubią właśnie, podobno lubią muzykę poważną, wbrew pozorom. Słyszą to jako taki dźwięk uspokajający, przyjemny dla nich. Też można taki kojec przygotować, w którym tam damy kocyki albo nawet zabawki, kosteczki, którymi lubią się bawić. No, drugim takim miejscem jest przy nas, czyli jeżeli widzimy, że pupil bardzo mimo wszystko się denerwuje, to najlepiej być przy nim, siąść przy nim i delikatnie go głaskać. Nie ostro i mówić coś do niego, tylko delikatnie od główki do ogona, spokojnym ruchem głaskać go. Najlepiej jest tak nawet do tygodnia czasu już podawać leki uspokajające, bo są to leki, tylko wyciszają. One nie usypiają, nie zamykają, nie zmniejszają ilość dźwięków, które docierają do uszu, one tylko delikatnie wyciszają. Niektórzy stosują też u psów na przykład watkę do uszu albo te koreczki, tylko nie wszystkie lubią, prawda, ale też warto włożyć delikatnie watę do uszu i wycisza ten dźwięk.
Jeszcze chciałam zwrócić uwagę na to, żeby nie wychodzić w czasie tych strzałów z pieskiem na spacer. Zawsze sobie wyjść tak gdzieś do godziny 18 czy 19, żeby przespacerować i wrócić. Nie karmić też na siłę w tym dniu piesków, bo one już się denerwują. Jak zjedzą, to potem są problemy z wymiotami czy z jakimiś biegunkami na tle stresu.
Wszystkim zwierzakom ściskamy łapki i życzymy przetrwania Sylwestra w dobrej kondycji. Na szczęście dla nich taka paskudna noc tylko raz w roku.
Nie trzeba wyrzucać jedzenia, można się nim podzielić z potrzebującymi. W Jaworznie funkcjonuje jadłodzielnia, w której można pozostawić nadmiar żywności.
Święta kojarzą się wielu osobom, szczególnie z dużą ilością jedzenia. No i ważne, żeby to jedzenie się nie marnowało. Proszę Państwa, pamiętajmy, że w Jaworznie jest coś takiego jak lodówka społeczna, czyli jadłodzielnia i tu właśnie na Paderewskiego całe jedzenie, które zostało nam też po świętach, możemy zostawić w lodówce, a osoby, które są potrzebujące, mogą sobie tutaj podejść i sobie to zabrać. Co ważne, na jedzeniu, które zostawimy, należy umieścić kartkę, po pierwsze z datą przygotowania tego jedzenia oraz ze składnikami. Oczywiście taka podstawowa lista może pomóc osobom, które mają na przykład alergię, żeby nie zabrały takiego jedzenia, które może im zaszkodzić. Pani Edyta Lesiak, która opiekuje się tą jadłodzielnią, mówiła, że już w dniu Wigilii pojawiły się tutaj produkty. Przez święta też ludzie zostawiali te produkty. Aktualnie jadłodzielnia jest pusta, no, ponieważ jest pierwszy dzień po świętach, jest jeszcze wcześnie, ale jeżeli zastanawiacie się, co zrobić z tym jedzeniem, które zostało u Was w domu, a jest jeszcze dobre, to to miejsce na pewno do tego będzie doskonałe.
Kryzysy humanitarne dotykają blisko 340 milionów ludzi na świecie. Zmiany klimatu mają w nich coraz większy udział.
W grudniu Polska Akcja Humanitarna kończy 30 lat, to zawsze jest dla nas bardzo ważna data, no ale rocznica jest okrągła. W 1992 roku udzielaliśmy pomocy, można powiedzieć, bardzo podstawowej. Zaczęło się od konwoju 12 tirów, zaczęło się od bardzo takich podstawowych działań, a przez ten czas się sprofesjonalizowaliśmy i tak samo jak u nas się zmieniało, to też na świecie zmieniały się potrzeby. Wybuchły nowe konflikty, zmiany klimatu odgrywają coraz większą rolę w kryzysach humanitarnych. Też również sama pomoc humanitarna na świecie się zmieniła, bo stara się odpowiadać już długofalowo, czyli nie tylko ratować zdrowie i życie, ale szukać rozwiązań na przyszłość. Przez lata widzieliśmy, że Polacy i Polki chcą pomagać, chcą się włączać, tak jak tylko potrafią i nie ma znaczenia to, czy osoba, która potrzebuje pomocy humanitarnej, znajduje się na końcu świata, czy znajduje się tuż za granicami. Ten rok oczywiście pokazał, że jesteśmy w stanie Poświęcić dosłownie wszystko, aby pomóc osobom w potrzebie, ale my to widzieliśmy już od 92 roku. Coraz więcej firm się angażuje i to długofalowo. Coraz więcej osób stara się wpłacać co miesiąc albo zachęcać swoje szkoły, swoich współpracowników, firmy, żeby pomagać i to jest bardzo pozytywny trend. Nauczyliśmy się pomagać przez te 30 lat. Dostrzegamy, że coraz więcej osób ma problemy z przelaniem tej tradycyjnej kwoty, którą chcieli przelewać na przykład co miesiąc albo w grudniu z powodu świąt. Oczywiście ceny rosną, wiele osób też pomagało przez cały rok, w jakiś sposób się włączało, kupowało produkty do punktów recepcyjnych, pracowało na granicach. Więc to zaangażowanie odrobinę stopniało, ale my wiemy z naszego doświadczenia, że w sytuacji nagłego kryzysu polskie społeczeństwo mobilizuje się od razu i niezależnie od kosztów, niezależnie od tego, ile mają środków finansowych, zawsze jakoś pomogą. Jeżeli nie mają na to pieniędzy, to pomogą osobiście. Jeśli myślimy o regionach, które w przyszłości mogą zostać objęte kryzysami humanitarnymi, to musimy się zastanowić właśnie nad skutkami zmian klimatu, czyli w których miejscach już wkrótce nie będzie dało się żyć z powodu temperatur, gwałtownych zmian pogodowych, katastrof naturalnych. No i tutaj niestety oczywiście Afryka przychodzi na myśl, ale też na przykład Oceania, Azja Południowo-Wschodnia, również duże części Ameryki Środkowej są narażone na skutki zmian klimatu, na nagłe powodzie, jak Honduras, Nikaragua, Gwatemala. Więc to wszystko mogą być w przyszłości punkty zapalne. Nie da się niestety przewidzieć, gdzie i kiedy wybuchną konflikty zbrojne czy niepokoje społeczne. W tym momencie przede wszystkim najtrudniejsza sytuacja jest w rogu Afryki, gdzie jest największa od 400 lat susza, czyli Etiopia, północna Kenia, zwłaszcza Somalia. Dodatkowo nadal kryzys w Afganistanie, to jest bardzo, bardzo duża potrzeba pomocy. W Jemenie, to jest największy kryzys humanitarny naszych czasów, 80% osób potrzebuje jakiejś formy pomocy humanitarnej. I Ukraina, gdzie liczba osób potrzebujących pomocy humanitarnej wzrosła z 3 milionów do 18 milionów.
Na zakończenie zapraszamy na kolejne spotkanie z przyrodnikiem Piotrem Grzegorzkiem.
Poznamy dymnicę lekarską Fumaria officinalis z rodziny dymnicowatych Fumariaceae. Bohaterkę tego filmu uwieczniłem w Chrzanowie. Jest to jednak roślina w miarę pospolita i wszędzie wygląda tak samo. Obecnie takson jest podzielony na dwa podgatunki. Ten tutaj jest typowy. Kiedyśmy się poznali po raz pierwszy, była ona zaliczana do rodziny makowatych Papaveraceae. Po jakimś czasie gatunki o kwiatach grzbiecistych, takich jak tutaj, skupiono w odrębnej rodzinie.
Roślina kwitnie od maja do września. Jednakże wprawne oko botanika rozpozna ją nawet teraz. Tak wyglądała w listopadzie na poboczu ulicy Księdza Ignacego Skorupki. Przy okazji można zauważyć, że jej liście są hydrofobowe. Znaczy się, woda ich się nie ima i tworzy na ich powierzchni malownicze skupiska kropli. A poza tym zdarza jej się kwitnąć nawet w grudniu. Wracamy do okazów kwitnących. Teraz coś o jej jako niezłym ziółku. Wszak nazwy polska i łacińska zobowiązują. Posiłkuję się swoim ukraińskim kompendium. Otóż badania wykazały, że preparaty z jej ziela rozszerzają naczynia krwionośne i tym samym obniżają ciśnienie krwi. W małych dawkach mają dodatnie działanie inotropowe na serce, modulując częstość jego skurczu. Poza tym leki z dymnicy wzmagają działalność przewodu pokarmowego oraz wątroby. Jako zioło jest od dawna lekiem medycyny ludowej. W tym przypadku stosowano ją wewnętrznie, między innymi przy migrenie, podwyższaniu apetytu, przy szkorbucie. Zewnętrznie pomagała między innymi przy alergii, egzemie, liszajach, świerzbie. Należy także do grupy ziół, o których powiadam. Do rany przyłóż. Lista zastosowań jest znacznie większa. Dlatego na zakończenie tradycyjna mantra. Co do reszty szukajcie, a znajdziecie. W gruncie rzeczy najważniejsze jest wiedzieć, jak ta roślina wygląda, bo nigdy nie wiadomo, kiedy taka wiedza może się przydać.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu. Dziękujemy i do zobaczenia jutro.